Tak, i to już dochodzimy blisko wyspy Horn. W dali posterunek chilijski kontrolny.
Nie widzę żadnych.
Pomnik Albatrosa zasłonięty.
Kogo my szukamy tu widać?
Wysoka ściana, ostry klif.
Nie, lwów morskich.
Kogo?
Szukamy tutaj lwów morskich.
Lwów morskich. Takich jak my.
Były i się disco, na razie nie widać.
Fajnie.
Może się przeniosą tutaj. Tomek fotografuje zawzięcie, bo za pieniądze to mu nie da fotografować. No i to jest skała Horn. Pogoda jak widać bardzo fajna.
Nawet takie drzewka tutaj.
I zobaczymy, jak nas ten Horn będzie traktował dalej, pan Neptun.
No.
No i tak wygląda to jeszcze Atlantyk. Tak nas przywitał. Skał wyspy Horn raczej nie będziemy chcieli dotknąć, ale z bliska oglądać można.